Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite, a w dzisiejszym odcinku znajdziemy mowę ten itemik. Posłuchajcie, dzisiaj aktualnie jest wtoreczek, czyli właśnie e, w którym właśnie miał być update dzisiaj, ale niestety update'u nie było. No bo wiadomo, no Epic by nie zdążyło na czas, więc oczywiście Epic zrobił taką malutką ręką, po prostu dodali nowy przedmiot do gry. Czy tak jak wszyscy się obawiali, że będzie nowy przedmiot do gry, który on już był w plikach gry, no i był gotowy po prostu na wydanie, więc dzisiaj mamy beczkę osłony, którą mam nadzieję, że znajdę ją i ją użyję. To nie wiecie, jak ona działa, po prostu ją, musimy ją po prostu położyć i nas leczy do stu pięćdziesięciu H P. Jest tylko jednorazowa, więc jak raz postawimy, to ona potem znika, więc naprawdę jest to mega O P będzie przedmiot. Na dwójkach, bo na jedynkach to raczej tego nikt nie będzie używał, więc będziecie subskrybować kanał, bo za niedługo będzie koniec daily tak czy jak, więc e, no będzie mi to mega miło. Jak dobijemy do tego ósmego jeszcze lutego, troszeczkę podzielimy, ale wiadomo, daily się zakończy pierwszego lutego, tak czy siak, więc wiadomo. No. A dzisiaj spróbuję znaleźć ten nowy itemek, bo on był w plikach gry już dostępny, więc wiadomo już czemu szedł do gry. Yy, więc no, jakby nie było go w itemach, to wiadomo, nie? Ale ciekawe, czy się stopniał śnieg, chyba śnieg nie stopił przez ten czas, zobaczcie, no. Dobra. No i te za tydzień będą tiltedy siedemnastego stycznia albo osiemnastego w ferie, będzie nowa, nowa miejscówka będzie w tym oto miejscu, więc też na plusik. Że będzie nowa miejscówka, będzie sobie można fajnie pograć. A my patrzymy sobie na lepki lasy, no nic poza tym, no może znajdziemy ten nowy itemek, zobaczymy. No i cóż, no. Spróbujemy ten itemek znaleźć, mam nadzieję, że znajdziemy go. No i cóż, troszeczkę też nagramy jakiś mini solo odcineczek, bo dawno nie było. Więc widzimy się na poszukiwaniu broni, no i szukaniu przeciwników. No ty frajerze głupi, no! No i już nie żyjesz, gościu. Gość miał apteczkę, nie miał, a mał. Spróbuję się z uleczyć, mam nadzieję, że to będzie takie łatwe. Więc spróbujemy szukać, jak nadal tego temu spróbujemy poszukać, no nie? Ja pierdzie, jak się strałem, widzowie, nie? No cóż, będzie ciężko znaleźć ten itemek. Więc no. Będzie ciężko go znaleźć. No nie wiem, czy znajdziemy ten itemek, no nie? Będzie też go ciężko znaleźć, bo nie wiadomo kiedy on przyszedł do... Chyba o piętnastej albo o dziesiątej do domu, nie? Podobno, że w tym tygodniu ma... To Podobno, ale ma wejść podobno na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, tak wszyscy, ale ja będę na pięćdziesiąt procent myślę. No, no to wszystko będzie na pewno w tym sezonie, tylko nie wiadomo kiedy, bo to wiecie, no wszystko jest też w plikach gry gotowe, wszystkie te błyskawice, warunki pogodowe. Ponadto są dwa warunki pogodowe, które zostały ujawnione właśnie, to błyskawica i wiadomo co jeszcze, tornado. I to niedługo będzie dostępne właśnie w grze Fortnite, ale nie wiadomo kiedy właśnie, więc no. No. Więc widzimy się w gierce. Jesteśmy na miejscu, no i kurde na solo, no to będzie ciężko dla mnie znaleźć, bo tutaj też taki miliard osób dziś leci, nie? Więc no, polecimy tutaj na tą miejscówkę, polecimy, no i zobaczymy, no jak nam wyjdzie wszystka miejscówka, nie? Więc widzimy się tak, poszukam jakiś lutek fajny. Kurde, ciężko ten item bez kitu znaleźć, naprawdę. Ale elo typek. Ciężko ten item będzie znaleźć, naprawdę widzowie, kurde no. Widzimy się w kolejnym miejscu, ale no będzie ciężko go znaleźć, może tutaj też go co do kupienia nie ma. No cóż, poszukamy dalej tego itemu, no jak dam może tak znajdę ten item. Oj! Mamy! Mamy ten nowy itemek. Znaleźliśmy go. Użyjemy go jeszcze. O nie, ja go już go położyłem. Wow. No okej. Okay. Które się daje R dwa, no to też to do siebie rzucę też, ale kurde, no nieważne, zepsułem tego użyliśmy go. Że jak puszczę R dwa, mogę sobie puszczę tak w rol, no pewnie to też od razu rzucę jakby, no ale no nieważne, no. Więc mam nadzieję, znajdę ten item. Jak to, to gierkę dogramy do końca po prostu, no. Przynajmniej znaleźliśmy ten nowy item, albo tutaj też leży? Czy normalna fontanna chyba leży z tego co widzę. No, ale wezmę, no się przyda na pewno. Ja tu widzę szybko poszedł, gdzie po te itemy Spidermana. Właśnie przydadzą, właśnie, na pewno się przydadzą. Gdzie mądra, pusta miejscówka, to od razu biorę. Nie wiem, czy zdążę, to nieważne, to widzimy się na miejscu po prostu, jak będziemy na przykład w strefie albo będziemy mieli item Spidermana. A, w sumie skoro tutaj już jesteśmy, to słuchajcie, mam fajny pomysł, co fajnego odrąbać. Bo mamy w jakby też ten nowy sezon, troszeczkę tych itemów egzotycznych jest. Więc co jakbyśmy na przykład zrobili te e, właśnie egzotyczne bronie challenge będziemy mieli, zlecić właśnie challenge z nim, to też jest niegłupi pomysł, bo naprawdę fajna zabawa będzie. Bo tak troszeczkę egzotycznych broni jest w tym sezonie, więc możemy sprawdzić to zrobić. No bo nie no, nie mam i tylko wiadomo, to może zrobimy właśnie z tymi itemami właśnie możemy to zrobić, więc, więc wiadomo. Ale to wszystko zależy właśnie od was, więc...
Mam gdzieś typów widzę, mam gdzieś, tylko nie wiem, gdzie oni się klepią. Gdzieś pode mną są typy. Aha, okej. Dzięki, typiuś. Dobra. Ale easy widzę poszło. Dobra. Ale poszło trochę łatwo niż myślałem. Kurde, trzydzieści jeden H P mu zadałem jeszcze pod końcówce, ale kurde, już miałem ekstra, nie? Nie wiem, po trzydzieści chyba amunicji miałem i kurde, że tutaj było riski. No cóż, ale fajna gierka, gdzie była, mam nadzieję, że się gierka spodobała. Znaleźliśmy ten nowy itemek, więc słuchajcie. Fajnie, to się skupiłem pod koniec meczu, ale było ostro, po prostu nie chciałem mówić, bo było tak ostro, gdzie było. Ale słuchajcie, fajnie byśmy powiedzieli też do egzotycznych itemów, bo na pewno są nowe egzotyczne itemy, więc możemy też je przetestować, na pewno, więc na pewno coś z nimi podziałamy. Ale widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia.